Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Yankii, to jest kolejny odcinek z serii Battlefield trzy Kooperacja. Jest ze mną Esu.
Witam was serdecznie.
A to jest kolejna misja na poziomie hardcore, można tak powiedzieć.
Tak.
Gdzieś tu skoczył?
Ostatnia.
Ty, ja tu przez windę skoczyłem.
<laughs> Co za gość. Dobra.
<laughs> Lol, miałeś fuksa, że tu winda stała, bo inaczej byś spadł na dół.
Tylko... Okej, czekaj.
Dobra.
Okej, są.
Walimy. Jaki koleś miał ten refleks?
Wow.
O, ho, ho.
Ładnie oberwałem.
Coś mi się zdaje, że granaty idą w ruch. A jak? Tylko nie po futrynach, proszę. Dobra, lecą. Dobra, rewelacja, padli.
No, ładnie, ładnie. Yy, cały czas są.
O, Esu, sorry. Wpakowałem ci troszeczkę kulek w głowę. A taki lekki masażyk.
<laughs> Okej.
Dobra. I przydałby się granatnik w tej, tutaj pod bronią, żeby, żebyśmy mieli. Bo te gnoje pewnie będą mieli R P G.
Przeładowuję. Dobra, ja tych z lewej biorę. Albo w sumie wszystkich.
Wal do tych, co się ruszają. <laughs>
Dobra, jestem czerwony.
Dobra, ja pomału... O, tam jest dwóch, dobra jeszcze. Dobra, ja wiesz co, ja pomału idę do przodu.
Jak wolisz.
To znaczy rozważnie do przodu, nie że na chama, nie?
Dobra.
A ty za mną.
No.
<laughs> Nie no, no.
Idzie, idzie koleś, idzie koleś, idzie koleś.
Dobra, zdjęty.
Dokładnie przed tobą. Yy, pójdę drugą stroną.
Dobra. Wiesz co? Wbieg, wbiegnijmy tam już. Tak na chama.
Okej. Okay. O, szarża!
Chcesz gitarę? Chodź. Nie chcesz gitary?
Jakie gitary? Co? Gdzie? Co?
No, gitara tutaj jest.
Poka.
No tutaj jest za tym. O, patrz.
Gdzie?
Tu. Kuloodporna. O, już nie.
<laughs> Kuloodporna.
<laughs> Już nie. <laughs> Dobra, powoli.
Patrz, po czym, po czym zje zjechałem.
W metro jesteśmy.
Okej. Dawaj po cichutku, może ich ze, ze, ten... Zajdziemy jakoś. Są.
Strzelaj głośno po cichutku.
Dobra, wal. Aaaa!
Wiesz co, ja wbijam do pociągu.
Okej. Właśnie. Flashbangi będą może. Czym się flashbanga wrzuca?
Oj, nie mam zielonego pojęcia. Tak ci powiem.
Oberwałem po masce.
Też oberwałem.
Kurwiszony. Dobra. O, o, idzie, idzie, idzie. A ty sukinsynu, aż uciekłeś mi.
<laughs> Zdjąłem go.
Rzucam granata. Trochę nie po drodze.
Troszkę, troszeczkę we mnie.
Wybuch tam, gdzie nie miał wybuchnąć. Buuu. Dawaj.
Dobra, lecimy dalej.
Jazda, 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 jazda.
Dobra, teraz do góry.
Tak, na pewno? Ja jej dodałem.
Ło! Ale mnie dorwali. Ała.
Ja tam z dołu ich zdejmuję.
Tak, ja poszedłem górą.
Jesus Christ. No jest koleś w pociągu i on mocno mnie tutaj napierdziela, wiesz?
Zaraz go zdejmę, poczekaj. W którym miejscu, powiedz dokładnie?
Po środku mniej więcej. Ale nie wiem, chyba już nie żyje.
Tego już nie ma.
Okej. Wchodzę do pociągu.
Dobra, rozbrajaj bombę. Tutaj jest. Dobra, albo ja rozbroję.
Okej.
To będzie ostro.
Długo ci to zajmie?
Chwila.
O, wow. Przeładowuję. Jak tam?
Jest, rozbroiłem. O! Nawet chłopie, nie wiesz, jak szybko musiałem guziki wciskać?
Musiałeś coś wciskać?
No na klawiaturze Z, X, spacja, E, kurde, Q.
No co ty gadasz?
No serio.
Ale jasno. Dobra, czysto chyba.
Aż się spociłem.
Okej.
Masakra.
Okay. A, kurde, nie.
Bo to chyba bomba jakaś atomowa, czy jądrowa. Dobra, to mamy chyba się bronić, jak na razie. Ale ładnie zjeżdżają po schodach. Dobra, wbijamy teraz.
Dobra, dawaj.
Powoli, powoli. Dobra, mamy kolejne takie miejsce, gdzieśmy, jakbyśmy skoczyć na następny przedziałek.
Robię właśnie to.
Dobra, leży.
Dobra, leżą z mojej strony.
Dobra, u mnie też.
E, koleś wali tam z drabinek.
Plecy ci robi. Ja pitole, już szedł ci na kosę na plery. Zdjąłem z pleców.
Serio?
No centralnie.
Wow.
Będziesz mógł sobie potem u mnie zobaczyć na filmiku, jak...
<laughs> Na kosę.
Masakra, już ci miał chłopie w plecy, yy, na kosę wsadzać w plecy. Dobra, powolutku.
Czekaj, ja strzelbę sobie tylko zładuję. I już jestem gotowy. Dobra.
Dobra, leży. Yy, dobra, ja mam...
Wow!
Z, za filarem.
Po twarzy dostałem.
Dobra, chyba go zdjąłem. Wybacz, to pewnie ja od tyłu. Dobra, flashbangi wrzucają. Znaczy smoki.
Kurde, no.
<laughs> Dobra, ty idź, ty idź tak, lewą stroną, ja będę szedł prawą.
O, wow. No tak, ale nie mam gdzie się za bardzo ukryć. Dobra, biegnę do kolumny.
Z, z prawej, z lewej strony idą. Puszczam spraya.
Okej.
Wal tam, wychyl się i wal spray. O ja pitole, o ja pitole!
Co jest?
Dostałem.
Okej.
Czołgam się. Ej, wycofuję, jadę na dupie do tyłu.
Nie, wy, wyco wycofuj się w moją stronę.
Dobra, tak, wiem, wiem, jak najbardziej. Dobra, możesz mnie podnieść.
Dobra, już możesz sobie siedzieć tutaj. Okej.
Ja go strzeliwuję.
Biegnę na twoją stronę.
<laughs> Dobra, jesteś na chodzie, dobry ten tekst jest. <laughs> Jak samochód, dobra, jesteś na chodzie.
<laughs> No. <laughs> Dokładnie. Boże, to polskie tłumaczenie.
Ja powiem ci, że niektóre są dobre.
Czysto.
Niektóre mi się podobają.
Na przykład.
Eee, nie, nie pytaj. <laughs> Wulgarne słowa.
<laughs> Okej. Czy, czysto, czysto, chodź.
Nie będę. Dobra, chodź, tutaj musimy iść. Jakiś Ab Abdul Raban ucieka.
O, to Abdul, to musimy go zabić, dawaj.
<laughs> Abdullah da. Czekaj.
Abdullah da.
Czekaj, ja to, ja to walnę se strzelbę. Patrz.
Z nogi, złam kolano.
Ua. No czekaj, to się...
<laughs> Fail.
To się...
<laughs> Fail.
To jest, to jest zardzewiały zamek był.
Aha.
Dobra, chodź. <laughs>
O, świeże powietrze.
No. Chyba maski zdejmiemy w końcu. Dobra, jest policja. Do policji nie strzelamy. My jesteśmy z policją w tym momencie chyba. Dobra.
No dobra, okej.
A popatrz, jak fajnie tutaj. Ty, cho-, ty chodź, idziemy na babeczkę, oni, oni niech se walczą.
No to dawaj. Tutaj, ej, do warzywniaka.
No tutaj wbijamy. Gdzie?
Tu. A nie, to ten.
To jest, to jest ogrodniczy. Chodź, ja tu mam knajpkę. Chyba jakąś.
Ej, ja uciekam, bo ja spanikowałem.
Ty, mam knajpkę, chodź.
Ej, idę zniszczyć przystanek.
Wracaj.
Czekaj, niszczę przystanek.
Ja.
<laughs> Dobra, już idę.
Tam napisz jeszcze J P, tak na środku. <laughs> Ej, popatrz, z knajpy mnie wyganiają, bo każą mi wracać na, na pole walki.
Bu.
Wracaj. <laughs> Dobra, jedziemy.
Okej.
Albo strzelają gnoje. A skąd ja ci granaty hukowe wezmę? <laughs> Dobra.
Okej, idziesz, idziesz?
Tak, powolutku, powolutku. Wiesz co, idź lekki ostrzał.
A dlaczego my szturmujemy, a policja sobie siedzi? Ej, widzę przez schody.
Bo policja to są cioty.
Ej, po, połóż się na tych schodach, co ja jestem.
Jakie cheaty?
No.
Dobra, palimy przez podłogę. Czekaj.
<laughs>
Czekaj, może, może się da. Czekaj, może... Widzę jakieś nogi wroga. Ty, no nie da się, nie da się, tylko tekstury są uwalone.
Y, bardzo mnie biją, wiesz, zaraz spadnę.
Ja też, dobra, ja cofam. To wiesz co, cofnij może na schody. Dobra, i, i są na górze.
Nie, w sumie mam tutaj dobrą strzałę.
Widzę ich. Widzę ich.
Z góry jest koleś.
Tak, dobra, zdję-, zdjąłem go.
Okej.
Ja sobie podmieniam broń. Na moją ulubioną, jaka jest tylko w tej grze.
Okej, nie jest jeszcze czysto. Z za ladą wali koleś.
Widzę. Wracaj, wracaj.
Dobra, czekam, bo obryw oberwałem bardzo mocno.
O, ja też dostałem trochę.
Nie da się go gówna zbić? O, tak.
Za ladą cały czas tam. Dobra, już go nie ma.
Dobra, ja sobie wezmę...
Dobra, wiesz co? Widzę ich tam. Ło, widziałeś to?
Co to było?
Żyrandol jakiś taki wielki.
Kurde, nie widziałem. Przegapiłem, akurat podnosiłem broń, ale lipa.
A.
Okej, chodź.
<laughs> Dobra, wiesz co? Ja tutaj będę.
Ja znowu mam moją ulubioną broń.
Dobra. Powoli, powoli, bo tutaj za ladą są.
Dobra, widzisz, wyskoczył.
E, leżę jak coś.
Czołga się do mnie. O, dobra, ale masz fajną miejscówkę.
No tu jestem. No, no, chodź. Tylko nie zgiń.
Dobra, super. Czeku, takiego jak mnie kule nie, łapa, nie łapią.
<laughs>
<laughs> Dobra, powoli trzeba tam do tych... O, ty cioto. To mnie wkurza teraz.
Okej.
Teraz powoli musimy...
Kurde, ale koleś, słuchaj, on czymś mocnym wali, znowu leży.
On ma R K M A.
No, ale mówię ci.
Nie wychodź, nie wychodź. Ja go zjadę z drugiej strony. Ty tylko go tam podkuszaj leciutko. Że ty, ty rób za mięsko.
Parę tych. Może ja rzucę ten granatę mu po prostu.
To, a masz zaladę, żeby rzucić? To rzucaj.
Walnął chyba framugę, nie wiem.
Schowaj się. Ja zaatakuję.
Wiesz co? Padł.
Dobra, powoli szturmujemy.
Padł. Yy, idą z lewej. A. O, headshot, headshota walnąłem.
Widzę. O, dobra, ładnie poleciał do przodu. <laughs>
Heada dostał. Ja przeładuję tylko R K M M A.
Ty lap... Ej, chodź, wrzucimy filmik na YouTube'a już.
<laughs> Właśnie, ciekawe, czy mają dobry upload.
Zobaczymy, ile mam, ile mam subów. Ty, nie działa.
<laughs>
Nie działa.
Co za chujstwo.
Z-, rozwaliłem ten komputer, bo jak nie, nie, nie mogę sprawdzić, ile mam subów, to mi niepotrzebny komputer.
Właśnie.
I komentarze, najważniejsze.
Okej.
Dobra, biegamy. I ty, wazony. Ty może kasę ktoś...
Czekaj, ja się, ja się, ja się spróbuję tutaj skupić, żeby przeżyć.
Ej, no, ej, to są jakieś chińskie.
To wszystko jest chińskie.
Ja pitole. Nawet na sobie mamy chińskie ciuchy.
Okej, dobra.
<laughs> W tym momencie.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Powoli, powoli, powoli. Ej, ty hasiok jakiś.
Ja się tutaj martwię.
Dwukolorowy. Dobra, powoli. Ty, panie, żyjesz?
Okej.
Kosą go trafiłem chyba nie.
Uważaj.
O! Dobra, wracaj, wracaj, wracaj tutaj, wracaj, szybko, chodź. Masz granaty?
Mam.
A ja nie. <laughs> To rzucaj tam, jak masz. O, sorry.
Dobra, wycofam się.
Troszeczkę ci się krwi upuściło z, z tyłu głowy.
Z tyłka. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj. Chodź.
Dobra, ja szturmuję, a ty zostań.
Okej.
Ej, tu grubo tu jest, grubo tu jest, zostań tam.
Okay. Za ladą jest koleś. Ty, przypomina to ten poziom z tą giełdą.
Tak, tak. Mi też. To jest chyba francuska giełda. Możliwe.
Dobra, ja reloaduję, tak czy inaczej.
Dobra, ja spoko tutaj daję radę.
Na balkonach jest koleś, ale już go nie ma. Okej.
Ale fajnie się gra, czy tak z kampionem. Dobra, wiesz co, ja idę do przodu powoli.
No nie wiem.
Otwieram.
Nie wiem, czy ja cię będę dał radę uratować.
Spoko, jest na razie luz! <laughs> Ej, widzę twojego... Dobra, możesz iść w rogu. Dobiegnij do mnie może. Stań sobie tutaj. Dobra, uważaj, bo tam jest gościu z kamem.
Właśnie widzę, mocno oberwałem. Ale dobra, no stoję, tak czy inaczej.
A zdjąłeś go?
Nie.
A może, nie wiem, może przez to, przez tą tekturę przele przeszło. Chyba padł.
No, tam jeszcze jeden z latarką. Dobra, zdjęty.
Granata tam rzucam. Uwaga. Yy, balkon na górze.
Widzę.
Ja pierdzielę. I to idą. O, wow.
Z dwóch stron. Dobra, ja biorę prawy, ty bierz lewy.
Tak, tak, tak. Dobra.
O, dobra, pomogę ci. Ała, coś mi w plecy strzela, muszę się schować za kanapą.
Wiesz co, przybliżę się tutaj do nich.
Tam z góry na twoim balkonie strzelają. Dobra, ostrzeliwuję już ten balkon, bo mnie nikogo nie ma już chyba. A nie, dobra.
Gdzie oni walą? Skąd oni walą?
Z balkonów, z góry. I dobra, już amunicji do pomału nie mam. Trzeba by się pozbierać.
Okej, wchodzimy, dawaj.
Yy, gdzie?
Jeszcze ktoś jest na balkonie, bo mordę drze.
Słyszę.
Ty, o, złapał mnie nożem, mnie znożował koleś.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Co?
Leżę.
Lol, podnoszę cię. Osłaniaj.
Okej.
Lol, gdzie on jest, jak cię...
Nie mam pojęcia, on wyszedł gdzieś za mnie. Tylko zobaczyłem nóż.
W T F.
Drugi raz mnie znożowali.
Dobra, i może ten, tutaj go może zastrzeliłeś, jak od razu cię pociągnął. Dobra, chodź.
No.
Amunicja. Czekaj, przeładuję sobie.
<laughs> Ojej.
Chodź na dół, na dole jest.
Co? Gdzie?
Yy, tutaj, yy, dwie pary drzwi.
Dobra, idę.
Jest, w końcu mi się udało powiedzieć. Dwie pary drzwi, a nie yy, ten.
Dwoje parę drzwiów.
Czy, a nie, a nie cztery drzwi. Dobra.
One. Go.
Ło. I wiesz co, i tutaj chodź szybko do mnie. Chodź szybko do mnie tutaj.
Okej.
Tutaj będziemy strzelać. Tutaj, ała, ała.
Uważaj, uważaj, bo ja też oberwałem.
Fajny budynek, fajne miejsce w stylu modern.
Eee, słuchaj, koleś wali z balkonu.
Fajne miejsce typu modern.
Dobra, zdjęty.
Ja się lekko wyczołgowuję. Ej, no, stare bronie zabrało nam wszystkie.
No właśnie widzę, kuźwa.
A ja E K tak...
Wow, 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 słuchaj, ja mogę zaraz leżeć, wiesz?
Cofnij. Cofnij, cofnij.
Nie mam, nie, nie mam za bardzo gdzie się skryć, bo tutaj wali mnie z boku koleś.
Dobra, gościu tam poległ. Ała, dobra. Mnie też trochę pocisnęli.
Dobra, leżę.
Martwy jesteś?
Nie, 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 tutaj leżę sobie.
O, to nie jest straszne. O, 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 zaraz ginę. Nie widzę ich nigdzie.
Ja też nie?
Dobra, jest, powoli się wyczołgam.
Nie wiem, ja sobie leżę tutaj. Czekam na nich.
Tak to chyba nie działa. <laughs> Dobra, widzę go.
Ej, coś walnęło.
Granat rzucił.
Okej. W siebie.
Wbijaj, wbijaj ten co to.
Dobra. Zrobiony. Koleś jest zrobiony. Ustawić się tutaj. Stawiam się tutaj.
To będzie. In... To uważaj, bo tu pewnie trzeba będzie coś wciskać i uważaj strasznie na przyciski, co wciskasz.
Ale ja nic nie widzę.
Okej? Okay? No, będziesz na klawiaturze, zaraz ci się będą pokazywać, co masz wciskać na klawiaturze. I wciskaj to, co na klawiaturze jest.
Okej.
<laughs>
O, pięknie, nie?
No. <laughs>
O. Dobra, facet leży. Ale paskudna morda.
Nie, no koleś wygląda jak Desmond z tego, z Assassin's Creed'a.
Podobny, podobny. Rogi i Rojo stwierdzili, że to jest Obama.
Aha.
<laughs> Jak robili kooperację.
<laughs> Spoko, mi wygląda na, na Desmonda. Obama.
<laughs> Dobra, chyba koniec misji.
Tak, koniec, koniec. Jej, pobijemy swój własny rekord.
Dobra, a więc zakończyliśmy.
Dobrze.
Dobra.
To dziękujemy za oglądanie całego naszego koopa.
To ja.
Zapraszamy do innych naszych wspólnych filmów lub też na kanały, także subskrybujcie i komentujcie. I co? No, pozdrawiamy. Do zobaczenia.
No. Na razie, cześć, pa.
Cześć.